No tak, tutaj e, organizatorzy i my się powoli rozpędzamy. Wiadomo, e, mamy tutaj za sobą już e, medalowo indywidualnego kajak crossa. E, teraz właśnie zakończyliśmy rywalizację zespołową. E, no niestety nie przyniosło nam to medali, e, no ale głównie i my, i zawodnicy myślę ostrzymy sobie zęby na indywidualne medale, e, te, które e, śmiało możemy kopiować później na Igrzyskach e, Olimpijskich. Więc myślę, że to będzie mój i ich główny cel. Forma jest bardzo dobrej. E, Małe perypetie mieliśmy z Mateuszem zdrowotne. E, Przez kilka dni borykał się z, z, z dość brakiem, brakiem predyspozycji do samego, powiedzmy, zrealizowania treningu, więc no tutaj akurat szybka reakcja i lekarza, i fizjoterapeuty i udało się to w miarę skleić do kupy. Jak widać dzisiaj e, daliśmy mu odpocząć wcześniej i dzisiaj pojechał najszybszy czas, no nie ustrzegł się tych dwóch, e, dwóch dotknięć bramek, e, co go odsunęło na dalszą pozycję, ale kwalifikuje się spokojnie do półfinału, a jak wiemy w kwalifikacjach medali nie rozdają i no też Klaudia i Mateusz wiedzą, że no nie musimy szarżować w kwalifikacjach, bo tu i trasa będzie zupełnie, zupełnie inna, więc nie mamy też możliwości przetestowania jakichś rozwiązań, więc to jest tylko po, tylko po zdobycie kwalifikacji. Znaczy oboje już w zasadzie bazują raczej na potencjale medalowym i, i tutaj po inne, inne raczej rzeczy się nie schylają i myślę, że tu będzie podobnie i, i myślę, że finałowo to się spokojnie zakończy dla nas i wtedy zacznie się prawdziwa nerwowa atmosfera. <laughs>